Dzień dobry serdecznie, moi drodzy, mili na kolejnym odcinku z Przygody Strzelewa. Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy kolejny odcinek rozpoczynamy. Mam nadzieję, że dobrymi informacjami, czyli zwycięstwem. Zwycięstwem w FA, nie, w Pucharze Anglii, w FA Cup. Tak. Bardzo się wygrać. O, budzik mi zadzwonił. Oczekiwanie zarządu przegrana. No dobra, chłopie. Jeszcze tyle lat bo ma kontraktu, już tutaj nie róbmy scen, że kontrakt mu się skraca, bo ma chłopie jeszcze dużo, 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 dużo lat tego kontraktu. I zobaczymy. Dzisiaj mecz Southampton i Chelsea na naszym zbiorniku, że tak to powiem, na naszej liście, którą atakujemy, że tak to powiem. Mecze oczywiście, które muszą zostać wygrane przez nas, bo nie widzę oczywiście innej opcji, że jakbyśmy mieli to przegrać. Bardzo bym nie chciał, żebyśmy tych spotkań przegrali, bo uważam, że byśmy sobie bardzo skomplikowali sytuację w lidze. To jest tam bardzo, bardzo niepotrzebne komplikowanie sytuacji w lidze. Lepiej skupmy się na walce o trofea. Liczę na to. Jakieś bardzo, bardzo, bardzo fajne trofea. Liverpool wygrał z Hull City. No dobrze. Bardzo mnie to cieszy, kurwa. Gibbs z kontuzją, więc Forshaw to jest moment chyba Forshaw, żeby odbudować tą dobrą dyspozycję, żeby chłopak wszedł do tego składu znowu z dobrą, dobrą, bardzo dobrą dyspozycją. Bo liczę na taką dobrą dyspozycję. Szybka symulacja tego spotkania. Liczę na 3 punkty, to się będzie nam długo chyba symulować, bo tych meczów jest jednak troszkę. Jest jednak troszkę tych spotkań na liczniku, więc to się na pewno nam troszkę podsymuluje, ale mam nadzieję, że będzie to bardzo, bardzo szybciutko. Symuluje nam się to. <clears throat> Zobaczmy, co przyniosą nam te wyniki, bo to się będzie sobie troszkę jeszcze symulować. Więc polecam skipnąć chwilkę. Polecam bardzo wszystkim skipnąć chwilkę, żeby to przeszło dalej.
Dobra. Jeszcze się nam symuluje, oby był dobry wynik, błagam. Błagam, no jeśli przegramy, to będzie kompromitacja, mi się wydaje. No na pewno będzie to kompromitacja. Uważam, że jeśli byśmy przegrali, to można nawet powiedzieć w Norwich, że strzelę w out. Nawet można to powiedzieć, moi drodzy. Nawet jeśli przegramy, można powiedzieć strzelę w out, ale wygrywamy. Na szczęście po bramce Przemka Płachety zdominowaliśmy rywala pod każdym względem w tym spotkaniu. Niestety tylko jedna bramka, ale jest zwycięstwo, więc oczywiście każdy zwycięstwo cieszy. Wiadomo, że ta w lidze zwycięstwo nam bardziej się przyda, bo ta sytuacja oczywiście w lidze jest bardzo, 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 bardzo ciężka i o tym doskonale wiemy. Wiemy to my, wiedzą to kibice, wiedzą to działacze. Norwich, więc uważam, że zespół też musi się zacząć lepiej spisywać. Czy mogę im powiedzieć, że nie jest najlepiej? Aha. To Adam Idach zostanie z listy. No to nie jesteś na liście, no to co ty kurwa chcesz, no? Co za typ? Dobra. Symuluje nam się to do meczu z Chelsea na wyjazd na Stamford Bridge. Faza przejścia, no. Mam nadzieję, że podziała. No, będzie to bardzo kolejny ciężki mecz. Wiem o tym doskonale, że to będzie bardzo ciężkie spotkanko i się boję, że kolejna strata punktów się czeka, że czeka, no bo najprawdopodobniej tak będzie, że to będzie kolejna strata punktów.
Co odnosi do naszego kontraktu, czyli dywagacje, które będą trwały długo. Kontrakt się kończy już za najbliższe kilkanaście tygodni, że tak to powiem. No, za najbliższe parę miesięcy, oczywiście po sezonie, czyli po najbliższym kurwa, na najbliższym końcu sezonu, czyli nie. Dobra, nieważne, nic nie mówię, sam się kompromituję, gdy mówię. Derby jest tutaj, Arsenal bez wilkami. O, kur. No i spoko, nie jest to ciężki rywal, chociaż gramy na wjeździe, czego bardzo nie lubię. Wiecie o tym doskonale, że ja bardzo nie lubię grać na wyjeździe. Marcelino Núñez. Ja patrzę na tą ofertę z Al Hilal, no i to nie jest oferta, którą bym chciał przyjmować. Sorry Marcelino, ale to jest oferta bardzo śmieszna. No. Chuj w te raty, mi raty nie są potrzebne, bo ja na raty nie muszę grać, bo ja musimy dostać hajs. Jeśli ma odejść Núñez teraz, to my musimy dostać mocny hajs. Zrozumiano? Zrozumiano. To nie może być tak, że dostaniecie połowę później. No i w dupę możemy to wsadzić połowę później, gdy my z ligi zlecimy. Daniel Batch tutaj niezarejestrowany, co nie może powiedzieć na to spotkanie, zamiast niego powiedzie Ashley Barnes. I to jest chyba wszystko, co chcę zagrać na to spotkanie. To samo, co grało w meczu z drużyną Southampton. Mam nadzieję, że to samo zadziała. Wiemy, jakie mamy problemy, wiemy, jak te problemy trzeba wyeliminować, więc mam nadzieję, że dzisiaj wyeliminujemy w tym spotkaniu te problemy bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ostatnia nasza forma, wiadomo, że zostawia wiele do życzenia, wiele to jest mało powiedziane, no jest okropna ostatnia nasza forma, ale mam nadzieję, że dzisiaj się odkujemy w Londynie. Enzo James, Forshaw, dobre odebranie, ale już złe podanie Forshawa i prawie straciliśmy przez takie głupie podanie bramkę. Jak sytuacja dzisiaj będzie mnóstwo. Najprawdopodobniej. Znając naszych piłkarzy, to mi się wydaje, że będzie mnóstwo. Chciałem widzieć ostatnie wyniki. Bo że Brighton gra z Wilkami. Bardzo bym chciał tu remis. Albo nie, żeby Brighton przegrało, ale Brighton wygrywa. I Brighton chyba wyjdzie ze strefy spadkowej, proszę Państwa. Brighton De Zerbiego wraca na dobre tory. Albo już nie z De Zerbiego, w sumie już nie wiem. James, wysoki pressing w naszym wykonaniu, ale nie odpłacił się Stacey, okropny błąd! Gibson na posterunku, ale no Stacey chyba chce odpocząć. No, Romelu Lukaku rożny. Nie pilnujemy dobrze tych rożnych.
Etkal. Poeta. Tak pod presję tutaj zagrał. Nie wiem, dlaczego Giannoulis wtedy tej piłki nie zgarniał, ale Adam Idach! Dobra okazja. Kepa na posterunku, ale to jest bardzo dobra akcja Adama Idacha. Akurat za to chłopaka trzeba pochwalić. No szkoda, że brakuje wykończenia u Adama Idacha. Ale Kepa też był na posterunku, no. Tylko 3 punkty przewagi nad strefą spadkową aktualnie nas dzieli. Więc na pewno ta walka o utrzymanie B się robi bardzo ciekawa. Idach teraz dobre odebranie! Idach! No gdyby to był Karim Benzema, to by to wykorzystał. No ale Adam Idach nie jest piłkarzem, który jest w formie aktualnie. Sara, wrzutka pole karne. Forshaw. Nunez! Kepa. No ale czy mamy co powiedzieć w tym meczu? Tylko żeby tutaj tej piłki głupio nie gubić. To jest niesamowite, że oni ruszają jednym podaniem, normalnie mogą nam rozklepać cały środek obrony. I przez to przegrywamy 2-0. I no powiem przykro, nie widać w ogóle aktualnie cienia nadziei, że się coś poprawi w tej drużynie. Boli, boli to, bo to jest okropna sytuacja naszej drużyny, że nie widać promyka, światełka w tunelu nadziei na to, że to może wyglądać lepiej. Nkunku uderza Ngun na posterunku. Chwilę wrzutka odchodząca Gun. Dobra interwencja. Nunez, Etkal, Idach, Gibson, Etkal, Gun, Gibson, Idach, Nunez, ruszamy do przodu, Płacheta, strata i od razu idzie kontra. Gibson traci krycie, Stacey w dupie, Gibson traci krycie. Brawo panowie! Dostajemy 3-0 w dupę, ale tam był offside. No, dobra. Ale Gibson, czyli nie stracił krycia. Dobra, tutaj Gibsona oczywiście przepraszam, bardzo mądre, zachowawcza interwencja, odpowiedzialna, czyli utrzymana ta linia spalonego. Przepraszam za to, że powiedziałem, że to było głupie. Wypluję to z moich ust. Sorensen i za Stacey'a nie ma kto wejść teraz. To zrobimy tak, tu. Pyk. I pyk. Dobra. Pozamieniani miejscami. Mam nadzieję, że coś to da jeszcze na te ostatnie minuty, no ale wątpię w to. Po naszej grze to aktualnie bym tylko czekał ogólnie na dostanie po prostu papieru. Dziękujemy panie trenerze, ale pora odejść. No pewno pod sezonie odejdziemy z tej drużyny, ja już to wiem. Sorensen gubi krycie, Mudry, Gun.
Rzutka pole karne. Kepa, Fofana, James. Klepią tą piłkę i to jak łatwo. Enzo. Niewiarygodne. Gramy jeszcze w 10 z powodu urazu Adama Idaha. To jest... Jeśli teraz nie mieliśmy komu podać, bo Adam Idach z urazem był i to jest okropna sprawa. Ethkal, McLean, Solis. Gun, dobra interwencja. Koniec tego spotkania. Chelsea wygrywa z nami 2-0. I tu nie mogę być zadowolony ze stylu, w jakim my przegraliśmy, bo naprawdę mecz wyglądał okropnie. Tyle błędów. No jest źle. Lekko mówiąc, o rana cięta podudzia. No. Świetnie. Świetnie się bawię, ale zabawę trzeba skończyć. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. W następnym odcinku gramy z Nottingham City i Aston Villą, a później bardzo ważny terminarz się zaczyna, bo to są mecze, w których musimy zaczynać punktować. Czyli to będzie Brighton, to będzie Fulham, to będzie West Ham, to będzie Cardiff, Wolves, no tutaj to te punkty muszą się nabić same. I na to liczę, że nasza drużyna się w końcu odkuje, bo zbliżamy się do końcówki sezonu, która będzie bardzo ważna dla naszej drużyny, bo rzeczywiście jest źle. Wątpię, że będzie gorzej, bo będzie ciężko, żeby było gorzej, bo naprawdę wygląda sytuacja okropnie. Ale sami to widzicie i sami wiecie, że jest po prostu źle. Trzymajcie się, miłego, widzimy się już jutro, godzina 15, tak jak zwykle. Na razie, cześć.